Rozmawialiśmy na temat tego, co wydarzyło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Oczywiście w sposób szczególny skupiliśmy się na wątku Bitwy Warszawskiej, bo to przecież setna rocznica tejże bitwy właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku ma miejsce. Ale mówiliśmy i odwiedziliśmy kilka fantastycznych miejsc. Byliśmy w Modlinie, byliśmy w Radzyminie na cmentarzu, e, gdzie znajduje się no, symboliczny pomnik poległych w Bitwie Warszawskiej. Byliśmy pod Belwederem, byliśmy również w Sulejówku przy willi Józefa Piłsudskiego. Mówiliśmy o tym, co się wtedy wydarzyło, jak to wszystko przebiegało, jaki to miało wpływ na historię kraju i Europy, bo tak należy powiedzieć. Ale chciałbym, Marcinie, cię zapytać, bo jesteś pisarzem, wiem, że w swojej twórczości również tworzysz takie dzieła, które zawierają wątek, no, historii alternatywnej. Co by było gdyby? Co by było, gdyby w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku ta bitwa została przegrana najzwyczajniej w życiu?
Posłuchaj, no, na, wprost nawiązałeś do książki, którą napisałem w zeszłym roku, zatytułowanej Invictus, która co prawda dzieje się w czterdziestym pierwszym roku na Atlantyku e, i na amerykańskim okręcie liniowym, pancerniku, ale dzieje się w świecie, którego korzenie właśnie tkwią w przegranej Bitwie Warszawskiej e, przez Polaków. E, I jest to oczywiście jakieś tam tło tej, tej, tej powieści, ale ona no, w jakimś tam stopniu rekonstruuje możliwy przebieg wydarzeń. Co mogłoby się stać, gdybyśmy przegrali Bitwę Warszawską? <clears throat> No, przegralibyśmy najprawdopodobniej wtedy wojnę, bo tak jak wcześniej rozmawialiśmy, obie strony nie miały w zasadzie żadnych rezerw. Polacy, no, można powiedzieć z pewną przesadą, ale niewiele odbiegając od prawdy, że walczyli ostatkiem sił. I gdybyśmy przegrali Bitwę Warszawską i Warszawa zostałaby zdobyta i polskie armie zostałyby rozbite, najprawdopodobniej wtedy zorganizowany opór ustałby. Oczywiście wojna by się nie skończyła, bo myślę, że polskie wojsko stawiałoby opór w, w jakichś odseparowanych ośrodkach oporu.
Mimo że rozdrobnione, prawda?
Pewnie broniłby się Lwów, broniłby się Poznań, <clears throat> pewnie broniłby się Kraków, być może przeszłyby niektóre jednostki do działań nieregularnych, partyzanckich, które no, żyła jeszcze bardzo, była żywa tradycja powstania styczniowego z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Natomiast no, jest bardzo prawdopodobne, że Polska zostałaby po prostu zbolszewizowana. Wtedy Tuchaczewski niewątpliwie poszedłby dalej i e, doszedłby do Berlina najprawdopodobniej.
To w jednym z odcinków mówiliśmy, że to było ważne dla niego.
Jednym z ich celów, tak. I myślę, że wtedy hasła Rewolucji takiej społecznej trafiłyby na podatny grunt. Trzeba pamiętać o tym, że wcześniej powstało coś takiego, co się nazywało Bawarska Republika Rad, była rewolta w Berlinie, była rewolta w Hamburgu. No, grunt w Niemczech był podatny, Niemcy przegrali wojnę, było ogromne rozgoryczenie, bieda, cztery lata blokady kontynentalnej, więc Niemcy głodowały w zasadzie. Było to bardzo korzystne dla bolszewików, ponieważ no, stwarzało pewną atmosferę. Ludzie chcieli coś zmienić na lepsze i hasła radykalne, hasła komunistyczne, działał Liebknecht, działała Róża Luksemburg, działał taki Związek Spartakus. Myślę, że wtedy w połączeniu z pomocną dłonią Armii Czerwonej Niemcy mogłyby po prostu przekształcić się w jakiegoś rodzaju państwo komunistyczne. Co by było dalej, to oczywiście ciężko powiedzieć, czy Francja...
No właśnie chciałem zapytać, czy, czy myślisz, że gdyby taka sytuacja nastąpiła, gdyby taka sytuacja zaszła, bolszewizm posuwałby się dalej w kierunku właśnie Francji?
To jest dobre pytanie. Francja była ogromnie wyczerpana po wojnie. Francja wygrała, ale Francja była wykończona. Wszyscy mieli dosyć wojny. I Francja też, umówmy się, nigdy nie była nadmiernie konserwatywnym krajem. Też hasła lewicowe, czy socjalistyczne, czy socjaldemokratyczne właśnie, czy, czy komunistyczne tam padały na podatny bardzo grunt.
Uśmiecham się, bo pomyślałem sobie, wolność, równość, braterstwo przecież.
No oczywiście pod tymi hasłami ścinano głowy przecież na placu, na placu rewolucji bardzo, bardzo szybko i udatnie.
<laughs> Tak jest.
W końcu zresztą sam twórca tej, tej machiny terroru, czyli Robespierre, przecież położył głowę ostatecznie w wyniku przewrotu. Ale mm, Francja pewnie walczyłaby, jeżeli byłaby do tego zmuszona, natomiast myślę, że no, jakby dotarłoby do decydentów, że to jest jednak coś bardzo niebezpiecznego. Natomiast y, sądzę, że również nie obyłoby się bez niepokojów społecznych. Na pewno podatne na komunizm były Węgry, na pewno była tam odpowiednia, że tak powiem, też atmosfera do tego, żeby, żeby no, też rewolucja się rozpoczęła i dokonała.
Mhm. Odbyła. Mhm.
Generalnie sądzę, że Europa pogrążyłaby się w chaosie. Musimy pamiętać o kontekście. Wojna, pierwsza wojna światowa, zwana wtedy Wielką Wojną, skończyła się zaledwie dwa lata wcześniej. Społeczeństwa były zubożałe, społeczeństwa były zmęczone, przez co często społeczeństwa były głodne, była ogromna ilość inwalidów, rannych i tak dalej, i tak dalej, przez co zawsze w tego typu sytuacji ludzie są podatni na radykalne recepty, które mogą poprawić ich życie. I myślę, że nie obyłoby się bez no, bardzo poważnych perturbacji, bardzo poważnych niepokojów społecznych.
Bolszewicy mieli doskonale zorganizowaną propagandę, bardzo nośną. Przecież oni nie mówili wtedy o kołchozach, o, o niewolniczym systemie pracy, nie mówili o policji politycznej, oni mówili o pozbyciu się kapitalistów, którzy wyzyskują klasy pracujące, że to, że zarabiają na ich pracy, to jest, to jest godne potępienia, że chłopi, każdemu chłopu należy się ziemia, a ludzie będą współwłaścicielami środków produkcji, w związku z czym wtedy nie będzie równych i równiejszych, tylko wszyscy będą równi, prawda?
Zgadza się, tak, tak, tak. Ciemiężą, kują, tak.
Oczywiście pomijano właśnie kwestię policji politycznej, która musiała pilnować porządku, bardzo szybko, od razu w zasadzie przekształciła się w maszynę terroru, która walczyła ze wszystkimi niezgadzającymi się z, z tymi ideami, ponieważ komunizm nie znosi demokracji, to znaczy nie może współistnieć w systemie demokratycznym. Komunizm może wziąć albo wszystko, albo nic. I myślę, że w, no, czekałyby pewnie Europę trudne bardzo lata. I no, oczywiście ciężko jest powiedzieć, czym by się to skończyło. No, w mojej książce akurat kończy się to zkomunizowaniem Europy. Powstał z, z, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, który rozciągał się od Władywostoku do Lizbony, prawda? I, i potem następnym krokiem była Ameryka, dlatego właśnie stąd ten, stąd ten tytułowy Invictus, pancernik amerykański, który bronił jako ostatnia, powiedzmy, ostatnia zapora przed, tak, przed bolszewicką inwazją, bronił Ameryki, a bolszewicy płynęli po to, żeby dokonać desantu, żeby podbić Amerykę i przyłączyć ją do szczęśliwej rodziny państw komunistycznych.
Ostoja. Krótko rzecz ujmując, Marcinie, myślisz, że to mogłoby się wydarzyć? Bo mówimy, co by było gdyby, ale czy taka sytuacja mogłaby w historii mieć miejsce i czy wtedy faktycznie Polska y, przepadłaby w tym tysiąc dziewięćset dwudziestym roku?
Wiesz co, zwycięstwo wcale nie było takie oczywiste. Bardzo niewiele brakowało do tego, żeby przegrać. Mieliśmy trochę szczęścia, mieliśmy dobre dowodzenie.
To ten cud.
Tak, Tuchaczewski był oddal, armia Tuchaczewskiego, Armia Czerwona była oddalona od swoich baz zaopatrzeniowych, miała bardzo rozciągnięte linie komunikacyjne, myśmy jednak walczyli u siebie, to jest w pewnym sensie łatwiej, ale zwycięstwo nie było niczym oczywistym. I rzeczywiście Mogło się wydarzyć tak, że przegralibyśmy bitwę, przegralibyśmy najprawdopodobniej najważniejszą bitwę albo jedną z najważniejszych bitew w naszej historii. No i Polska trwałaby dwa lata.
Wspominałeś w jednym z odcinków, mówiliśmy o tym, że któryś z historyków tą Bitwę Warszawską postawił na osiemnastym bodajże miejscu, tak?
Tak.
Wśród najważniejszych bitew świata.
Tak, jeżeli chodzi o skutki, właśnie z tego powodu, o, o, którego, o którym rozmawialiśmy, to znaczy ym, gdyby Polacy przegrali Bitwę Warszawską, to losy Europy potoczyłyby się całkowicie inaczej. W tym sensie nie był to konflikt lokalny, wojna pomiędzy Polską a Rosją bolszewicką. W tym sensie był to konflikt o zasięgu znacznie szerszym, jeżeli chodzi o skutki. I teraz odwracając to, ponieważ Bitwa Warszawska skończyła się tak, jak się skończyła, Europa mogła cieszyć się dwudziestoma latami pokoju.
Mhm.
No, względnego dosyć, ale jednak mimo wszystko na terytorium Europy działań wojennych nie prowadzono. I z tego powodu myślę, że jest trafna ocena tego lorda D'Abernon, on to, to, tak się nazywał, to był Anglik, który, który ocenił to jako osiemnastą pod względem znaczenia w historii bitwę, bitwę w historii świata. I myślę, że miał rację, dlatego że, tak jak powiedziałem, znaczenie tej bitwy dalece wykraczało poza, poza lokalną, lokalny konflikt pomiędzy dwoma państwami.
Mhm. Słuchaj, Marcinie, pewnie masz spotkania od czasu do czasu z wielbicielami twojej twórczości, spotykasz się z młodymi ludźmi, którzy zadają pytania. Często młodzi ludzie nie mają pojęcia, że taka rzecz w historii naszego kraju miała miejsce. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, Bitwa Warszawska i nie mają też pojęcia o tym, jakie to konsekwencje, o których teraz mówiliśmy, dla historii naszego kraju, historii Europy miało. Powiedz mi, dlaczego warto pamiętać o takich, takich wydarzeniach?
Bo to było jedno z najdonioślejszych wydarzeń w naszej historii. To było wspaniałe zwycięstwo odniesione własnymi siłami, nie tylko bez pomocy państw zachodnich, ale wręcz no, te państwa, na przykład Wielka Brytania, odżegnywały się w ogóle od tej wojny, przeszkadzały, były strajki, ręce precz od Rosji, nie, nie ładowano statków z zaopatrzeniem, które płynęły do, do Polski. Niemcy, przez które mamy połączenie kolejowe, powiedzmy, były połączenie kolejowe z Francją, sabotowali transporty z bronią i amunicją do Polski. A pomimo to udało się zwyciężyć dzięki wspaniałemu wysiłkowi organizacyjnemu Polaków. I abstrahując od skutków militarnych i politycznych tej bitwy, myślę, że warto pamiętać przede wszystkim o tym, że jesteśmy w stanie, faktem jest, że w sytuacji ekstremalnego zagrożenia, jesteśmy w stanie się nie tylko zjednoczyć, ale wspaniale się zorganizować. Co potem potwierdził w osiemdziesiątym roku ruch Solidarności, prawda? Kiedy, kiedy dziesięć milionów ludzi nagle ni stąd, ni zowąd zorganizowało się w taki sposób, że no, można powiedzieć, zapoczątkowano upadek systemu komunistycznego w całej Europie, bo niedźwiedź po prostu się zadławił.
Mistycznego w naszym kraju.
Eee, także z tego powodu warto o tym pamiętać, warto poczytać na ten temat, żeby mieć w głowie dokonania naszych dziadów, czy pradziadów powiedzmy, w, i żeby być z tego dumnym. To jest naprawdę rzecz warta zapamiętania i warta tego, żeby nauczyć się, e, znaczy wyciągnąć jakieś wnioski po prostu z tej, e, z tej bitwy, z tej wojny i z tego, co ona przyniosła.
Taka lekcja historii.
Lekcja historii, dokładnie warto, warto e, nieco się przyjrzeć temu zagadnieniu.
Zachęcamy do tego bardzo i dziękujemy Wam, że byliście z nami przez te pięć odcinków. Było nam niezmiernie miło. Przypomnę, Marcin Ciszewski, pisarz, historyk.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękujemy również uprzejmie Bibliotece Publicznej na Bemowie za użyczenie tego wspaniałego miejsca. I to właśnie dzięki bibliotece między innymi te filmiki mogły powstać. Dziękujemy, kłaniamy się. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.